Na Marsie, gdzie panuje chaos, Aiden kontynuuje swoje życie. Ale na jak długo?
A, gdzie ja jestem? A. Gdzie są wszystkie rzeczy? A, to dziwne, może wyjdę. Kurde, nie przyzwyczaiłem. Ała! Co się z tym dzieje? Dobra, ciekawe, czy te buty jeszcze działają. Z rozbiegu spróbuję. Uuu, jeszcze działają i to chyba za dobrze. Wow, co to jest? Czemu to są roboty nasze? Ciekawe, co to jest. Może to sprawdzę. Gdzie to? Nikogo tu nie ma. To dziwne. Nieważne. Może to jakiś eksperyment? Jest, poszukam czegoś. Po co to postawili? No kurde, nie wiem. Może... O, na mojej mapie coś jest chyba tutaj. Polecę sprawdzić. Co to jest za ląd? Jakiś zielony. Taki twardy. O. Zimny. To dziwne, poszukam się coś jeszcze, może coś tu będzie. O, co to jest? O, jak to jest? What the fuck? Jak to? O ja, sprawdzę. Kim ty jesteś?
Zły charakter.
Co ty tutaj robisz?
Nie powiem.
To walcz!
Nie.
O, dobra, rozbijać to szkło. Z czego to szkło jest zrobione? Nie wytrzymam. Jakby cię tu zabić? Aaaa!
Termiczne! Dobrze, że ma termiczną zbroję, proszę. Jeszcze działa? Dobrze, że ja mam termiczną zbroję. O. Co było? Powoli, ostrożnie. Widzę światło. O, buty. Jest! Uff. Nie, ja muszę się przygotować. Idę po wojsko. Dobra, buty, dawaj. Nie zabijcie mnie dziś. Proszę. Już chyba wiem, gdzie on był. Czemu wy tu stoicie?
Mamy pilnować bazy.
A po co to jest?
Dla więźniów.
Jakby co, to znalazłem... Patrzcie na mnie, gdy do ciebie mówię. Znalazłem świątynię tego, jak on miał? Tego złego.
Pramangusa?
No i on jakby zrzucił mnie do podziemi, ale idiota zapomniał zakryć dziury do wyjścia.
Gdzie ta świątynia?
Jak idziesz do tego, to prosto.
Zbiera wojska na atak. Musimy przygotować całą armię do obrony.
Noc się zbliża. Zaraz potwory jego tu będą.
Przygotuj broń.
Broń wyciągnięta.
Trzeba pilnować, żeby nikt nie...
Na mapie znalazłem takie punkty i to nie były czerwone, tylko jakieś zielone i były bardzo zimne.
To inna sens Marsa. Ta im.
Czyli ta bez zombie? Tych zombie mutantów, tych obcych?
Nie! Są owcy.
Czekaj.
Tylko, że inna ziemia.
Tutaj mamy swój... Tutaj jakby... Spróbuję się tutaj wszystko tu... Ciekawe, czy on się nabierze na taki podstęp. Dobra, co by napisać tu palcami moimi? Może. Nie, chyba nie warto. Zaplanuję to z generałem. Lecę do przodu. Potwory! Szybko!
Generale? Generale, gdzie jesteś? Co nie ma? Muszę poszukać ich. Halo, a. Jest tu ktoś? Nie ma nikogo. Lecę do was i im powiedzieć. Aha, o, nie, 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 aha, a, ała, uff. Szybko, potwory już są tam.
Skończyło nam się paliwo. Spróbuj je podtrzymać lub zatrzymać.
Nikogo nie ma w wiosce.
Tylko poczekaj. Stworzę zaraz łuk. Poczekaj.
Mam tu książkę, mam tu specjalny mój dysk. Może napisać jakiś podstęp dla tego złego.
Tu nic nie jest aż taki głupi. Ale może spróbuj. Poczekaj.
Mam tu takie coś w moim takim, znalazłem takie coś. To coś ważnego?
To gwiazda do zasilania dosyć ważna.
To dacie się zasilić?
Poczekaj. Zaraz dam ci łuk.
To czekać tutaj na wojnę?
Poczekaj. Chodź tu, zaraz dam ci ten łuk. Dobra. Wiesz, poczekaj, wsadzę ci do plecaka. To wiesz.
O. Ach, masz ciężkie ręce. To to, co chciałeś mi dać? Tą kuszę?
Tak. To łuk nowej technologii.
Zasilić cię tym?
Nie potrzebuję, mam jeszcze pełno energii.
Wchodź! Wchodź tu!
Ty nie powinieneś walczyć z potworami?
Może tak?
To leć i strzelaj.
Tam jest! A tak! No, dobra. Już po tobie. A. O fu! To jest jakiś chyba... To jest coś chyba ważnego. A wiesz, co to jest?
Całopsego. Poczekaj, podaj mi to. Dobra, ty podaj i zwalcz z tam potworami na górze, koło naszej bazy.
Masz. Gdzie oni są? To ciekawe, byli tutaj. Są! Będę... Zaraz... Moja mapa, gdzie to jest? Dzień dobry. Wie pan, że teraz będzie bitwa, więc nie powinien pan kurwa lecieć do domu?
Jestem żołnierzem, tępy chuju.
A, zombie, znaczy obcy zombie. A, szybko muszę ich zniszczyć. A, deadeye. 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 Ach, to nic nie daje. Oni są za silni.
Ciąg dalszy nastąpi.
Kto to powiedział?